Siemaneczko, witam wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. FM26 w wersji beta jest tutaj, ale bym powiedział, że jest to bardziej wersja alfa i to jest jakaś totalna prowokacja. Ale wy jesteście tutaj, bo potrzebujecie taktyki, którą będziecie wjeżdżać, rozjeżdżać, ła! I jesteście oczywiście na właściwym kanale, we właściwym miejscu, ale żeby nie przegapić kolejnej taktyki, to oczywiście zostaw suba. Jeżeli ten film Ci się podoba, łapeczka w górę, a w komentarzu napisz, jaka była taktyka, którą stworzyłeś, nad którą długo siedziałeś, a okazała się totalną wtopą, nic z nią nie wygrałeś i wyrzucili cię po kilku meczach. Albo siedziałeś nad nią tak długo, że zarywałeś nocki i zrozumiałeś, jak to jest być trenerem Legii, bo nie mogłeś się wyspać i miałeś ksywę niewyspanesku. Fantastyczne pytanie dla widza. No, o tym nie będziemy rozmawiać dzisiaj, bo tutaj też jest ofensywa, widzę już, no, ale porozmawiamy sobie o ofensywie w FM26. I to wszystko za uno momento, bo to jest bardzo ważne. Uno momento, jak co roku, potrzebowałem na to, żeby stworzyć taktykę, która będzie po prostu cały rok aktualna, będzie totalnym bangerem. Dziś nie będę mówił o żadnych zależnościach, bo po prostu kolejnych taktyk będzie wiele i każdy będzie mógł coś sobie wybrać i pewnie pojawią się taktyki dla underdogów i też dla mocnych ekip. Troszeczkę tutaj będzie update'u, jeżeli chodzi o komputer w końcu, więc te testy będą jeszcze szybsze, jeszcze lepsze, jeszcze lepsze i jeszcze szybsze. I jeszcze lepsze. No i jeszcze szybsze. No i jeszcze szybsze, mam nadzieję. Więc będzie tego dużo, więc żeby nic nie przegapić, zostaw suba. Oczywiście w opisie jest Discord, link do mojego Discorda, gdzie wrzucam alfa taktyki. Czyli możecie sobie coś przetestować, zanim jest dostępne na forum. Oczywiście link do pobrania będzie osobny, nie trzeba będzie wchodzić na Discorda i oczywiście Sikala Fom. Najwięcej bramek w lidze, najmniej straconych bramek, najmniej strzałów przeciwko, najwięcej strzałów w lidze. Fantastico. Jeżeli chodzi o bramki, 103, szkoda, że nie 102. Expected goals 91,74, banger. Rzuty karne. No, oczywiście Arsenal był pchany tutaj przez sędziów, my tylko 3. Najwięcej celnych dośrodkowań w lidze. Gole rzutów rożnych 9. Byliśmy lepsi niż Mr. Harambol we własnej osobie, a to jest wyczyn, bo on to jest naprawdę absolwent szkoły Stoke City. Jeżeli chodzi o celne podania, to mnie nie interesuje, możemy kopać po autach, ważne, żebyśmy wygrywali mecze. Najwięcej stworzonych okazji w lidze, przewaga 33 Strzały oddane, celne strzały, procent celnych strzałów 47, to jest bardzo fajne, skuteczność 13%, faule na Liverpoolu, widzicie, no dryblingi też najwięcej w lidze, fajnie, stracone piłki, my gdzieś tutaj jesteśmy, także klasa. Jeżeli chodzi o defensywę, najmniej straconych w lidze i to zobaczcie, jaka różnica, stracone z rzutów rożnych tylko dwie bramki, klasa, z rzutów wolnych bezpośrednio 0, czyste konta 19. Jeżeli chodzi o faule, Bournemouth było wyżej od nas, wow. Odzyskane piłki najwięcej w lidze, to jest fantastyczny wynik. Strzały rywali najmniej, wow. Celne strzały rywali najmniej. Naprawdę, byliśmy we wszystkim najlepsi. Byliśmy po prostu najlepsi. Co ja mogę więcej powiedzieć? Jak zwykle. Wow, cóż za przypadek. Więc przejdźmy sobie do pierwszego zespołu. Najwięcej bramek w tym sezonie miał Aleksander Isak, 32 bramki, 13 asyst. Florian Wirtz, 22 bramki, 15 asyst. Mohamed Salah, 20 bramek, 22 asysty. Hugo Ekitike, 16 bramek, 6 asyst. Federico Chiesa, 15-15. Cody Gakpo, 9-7 i Virgil van Dijk, 9 bramek. Virgil van Dijk, 9 bramek, fantastyczne. Najwięcej asyst, Frimpong 13, Robertson 12, ale Salah oczywiście król egipski. Wow. Co mogę więcej tu powiedzieć? To, jeżeli chodzi o treningi, zrobię poradnik na treningi, na pewno. Jeżeli chodzi o rekrutację, zrobię też filmik, ogólnie dużo materiałów, więc obserwuj. I teraz lecimy sobie z taktyką. Czekajcie, taktyka jest, kurde, to mi się tak nie podoba, to wszystko jest nieintuicyjne. Mamy tutaj. Więc jeżeli chodzi o taktykę, ona będzie oczywiście do pobrania w opisie. Mamy coś takiego, bramkarz grający piłką, ostrzejsze wślizgi. Ogólnie ostrzejsze wślizgi każdy ma. Boczny obrońca, ostrzejsze wślizgi, ostrzejsze wślizgi. Musicie ustawić sobie jednego środkowego obrońcę jako obrońca środkowy, środkowy obrońca, a drugiego jako grający piłką obrońca. I to jest ważne, ponieważ jak ustawicie dwóch, to oni się bugują. Wiem, ja wiem, ale nie będę tego komentował. Jeżeli chcecie tworzyć sobie dużo okazji, ale żeby te okazje były w taki sposób, że piłka jest grana za plecy napastników, to musicie mieć jednego cofniętego rozgrywającego tutaj. Niesamowita rola w tym roku. Wow, banger. Schodzący napastnik, schodzący napastnik, wysunięty rozgrywający i wychodzący napastnik. Wszyscy mają oczywiście odbiór piłki. O, tutaj chyba zapomniałem. Mamy ostrzejsze i mamy tak, zawęź pole gry, więcej dryblingu, więcej ryzyka. Na tych bocznych mamy tutaj. Nie wiem, czemu się nie zapisało. Może wynik byłby lepszy. Nie wiem, ale zauważyłem, że dużo rzeczy się często nie zapisuje. A to jest moim zdaniem... Ej, no ty, co to jest? Ale dobra.
Dobra, tu już jest i tu też jest. Dobra, więc w takiej wersji to będzie zapisane. Jeżeli chodzi o polecenia, jeżeli możecie też sobie spróbować, żeby dać tym zawodnikom tutaj częstotliwość driblingu bocznym, żeby więcej dryblowali, ale to już jest wasza sprawa. Przy piłce tak to wygląda. Jeżeli chodzi o bez piłki, gramy sobie tutaj, że po prostu cofamy bocznych. Prosta sprawa. Ale możecie sobie zostawić jednego zawodnika, albo nawet spróbować dwóch, jeżeli chcecie grać bardziej ofensywnie. Jeżeli chcecie takim konkretniejszym pressingiem, to wtedy tutaj dajecie ofensywny pomocnik, a ich przesuwacie wyżej i dajecie skrzydłowy. I tyle, po prostu nic nie zmieniacie. Prosta piłka, tak? Prosta sprawa. A, wiem czemu to się zmieniło, bo po prostu ja im zmieniłem, bo ja ich przesunąłem. Dlatego pewnie tak to się wydarzyło. Więc jeżeli chodzi o polecenia drużyny, mamy krócej, tempo znacznie wyżej, znacznie wężej, kontratak rzadziej, zrównoważone, utrzymuj piłkę w grze, zachęcaj, odrać strzały z dystansu. Jeżeli chcecie, możecie spróbować, żeby były podania w pole karne, ale wtedy na siłę będą grali te piłki i będzie ciężko, więc może być grubo. Tutaj wejścia za piłką zrównoważone, dribbling zachęcaj, wejścia oba skrzydła i odbiór piłki, podania na wolne pole. Jeżeli chodzi o na przedpolu własnej bramki, to mamy gra pod pressingiem, krótko, tu możecie dać szybkie wyprowadzanie i do środkowych obrońców. Jeżeli chodzi o grę bez piłki, tutaj nic nie zmieniamy, tutaj możemy dać zachęcaj do dośrodkowań, tutaj nic nie zmieniamy, tutaj nic nie zmieniamy i tu ustawiamy sobie wysoki pressing znacznie wyżej, gra wyżej, znacznie częściej, kontrpressing i agresywny odbiór piłki. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie znać, jakie wyniki osiągaliście używając tej taktyki. Trzymajcie się. Cześć.